Witam serdecznie. Końcowy okres FIFA, Futties, um, okres, w którym zostają tylko najwytrwalsi, ewentualnie do gry warto powrócić. Moim zdaniem to jest bardzo fajny moment, żeby do gry powrócić, bo, bo to jest taka rozgrzewka przed nową FIFą i tak naprawdę to jest moment, w którym ja mam najwięcej fanu z gry, bo składy są tak wyrównane, że tak naprawdę nie masz tego takiego poczucia, że a, bo on ma kogoś tam, a, bo on ma kogoś tam, wszyscy mają kogoś tam i gra się naprawdę fajnie. S B C osiemdziesiąt cztery razy dziesięć można powtarzać w nieskończoność. Przez dwa dni to wyłączono, ale też powróciło i ja w tym okresie wypakowałem na przykład karty, które chciałem przetestować, takie jak Thierry'ego Henry. Um, trafiłem też Garrinche, trafiłem Ginole Futties i tak dalej i mam niesamowity fun z grania. Nie mówiąc o tym, że tak naprawdę karty, które są dodawane do gry w ramach S B C, są naprawdę fajne i naprawdę grywalne. Jeżeli chodzi o taki fun z grania, to powiedziałbym, że w tym momencie FIFA dwadzieścia trzy przypomina mi dobre Fify, takie jak FIFA jedenaście dwanaście, bo wszyscy w składach się ruszają, wszyscy grają, wszyscy strzelają. I jasne, są te takie rzeczy, które mają niby zwiększyć realizm w tej grze, ale fun z gry jest moim zdaniem wielki. Ja bardzo lubię tych ludzi, którzy wchodzą na przykład na um, grupy typu Kartomania i piszą komentarze, że dobrze, że już nie gram w tą grę, przestałem grać w maju, w kwietniu i, i nie gram. I dla mnie to jest takie śmieszne, bo e, nie grasz w grę, ale dalej się nią interesujesz, więc widać, że cię ciągnie. To jest tak, jakbyś rzucił palenie, a potem chodził do stref dla palaczy i kazał ludziom na siebie dmuchać fajkami. I, i jesteś wtedy najlepszym po prostu biernym palaczem i ja już nie palę. No nie wiem, czy już nie palisz, bo <laughs> praktycznie jesteś w tym biznesie dalej i, i wkręcony jesteś i um, niesamowitym teraz takim czymś, taką akcją promocyjną w tej grze są dziadki z okładki, czyli Cover Stars, czyli karty, które były kiedyś na okładkach FIFA um, i, i naprawdę te karty są dobre i, i zrobić je to tylko kwestia powtarzania tych S B C osiemdziesiąt cztery razy dziesięć, czy te dziesięć razy osiemdziesiąt pięć razy dziesięć um, i przy okazji na początku można było też zostać milionerem, bo często trafiałeś karty specjalne, które sprzedawałeś na Quicksellu, a, i ja powiem szczerze, że od tego momentu, kiedy dało się tak grindować tą grę, to zarobiłem dwa miliony coinów po prostu z Quickselli i, i zrobiłem tak naprawdę wszystkie możliwe S B C, jakie były i, i tak naprawdę codziennie mogę włączyć FIFA i testować jakąś nową kartę, bo w tym momencie jest jeszcze tyle kart, których nie ruszałem, że to jest po prostu niesamowite. Jest taka rzecz, która w tym Futties troszeczkę mnie zaniepokoiła, a mianowicie chodzi o to, że kiedy na boisku biegają takie osoby jak Roberto Carlos, Ronaldinho, Zidane z okładki, który nie jest lengthy, ale i tak jest niezły, itd., itp., to wiecie, czego mi nie brakowało na boisku? <laughs> Nie brakowało mi na boisku kobiet i jakaś Marta niekoniecznie mi tutaj pasuje, bo to był taki futbol w prime, sami wypasieni piłkarze na boisku i niestety kobiety nie pasują mi do tego i będą. I to troszeczkę tak zaczęło mnie troszeczkę niepokoić, no bo z jednej strony tak, kobiecy futbol akceptuję i rozumiem, ma prawo istnieć i, i w ogóle grajcie dziewczyny i grajmy razem potem, ale z drugiej strony im bliżej premiery FIFA następnej, to już nie jest FIFA, tylko E A Football Club, tym większe obawy. Jak to będzie? Czy będzie mnie to denerwować? Czy będzie mi to przeszkadzać?
Bo skoro gram na przykład w inne gry i przeszkadza mi to, że tam biega Nicki Minaj albo Ariana Grande i mi strzela w łeb z shotguna, to czy nie będzie mi przeszkadzać, że Sam Kerr łamie Nazario na pół i ma więcej fizyczności niż Mbappe? A bardzo możliwe, że jednak będzie mi to przeszkadzało i mm, kto wie, może w tym momencie Fify jesteśmy w takim ostatnim okresie takiej prawdziwej Fify, takiego prawdziwego Ultimate Team, który jeszcze nie jest porąbany i za rok zaczynamy odklejkę i co roku ta odklejka będzie coraz większa. I e, gdybyśmy wszyscy powiedzieli, nie kupujemy tej gry, bo nie chcemy tego hybrydowego futbolu, to kto wie, może jej by się wycofało z tej akcji, ale tak nie będzie. I tak naprawdę, jeżeli dzisiaj sobie siedzisz i myślisz, że twój protest, nie kupowanie tej gry coś zmieni, to wydaje mi się, że jest nas za mało. I gdybyśmy wszyscy się zmówili i tak tej gry nie kupili, to i tak dzieciarnia nas dojedzie i kupi tych kopii sporo. Właściwie nie kupi, tylko poprosi mamę, żeby kupiła i, i tyle. Jesteśmy pozamiatani. Więc tak to wygląda. Naprawdę, jeżeli nie gracie FIFA, jeszcze ją macie, to Futties jest naprawdę fajnym okresem. Zrobienie składu trwa sekundę. Jeżeli jeszcze macie jakieś coiny z ubiegłego okresu tego, kiedy graliście, to naprawdę, jeżeli dzisiaj bym założył drużynę, to myślę, że w ciągu dnia, dwóch miałbym już taką drużynę, którą mógłbym naprawdę grać i mieć fun większy niż z tego, kiedy graliście w tą grę parę miesięcy temu i mieliście jakiś tam spoko skład. Bo na pewno gra was przywita z otwartymi ramionami i powie: dawno tu nie byłeś, proszę bardzo, Lewandowski dziewięćdziesiąt dziewięć i takie tam. Um, I na koniec Fantasy Premier League ja powiem szczerze, że boli mnie siedzenie, bo kiedy sprzedałem Darwina Nuneza i on strzelił dwie bramki z Newcastle, to był fantastyczny mecz. Bardzo mi się podobał. Uważam, że Liverpool naprawdę mądrze grał w dziesięciu, ale też Newcastle ten mecz po prostu sprzedało. Ale Darwin, jak on to zrobił? Ja tak liczyłem na to, że Darwin od początku będzie starterem Kloppa, a nie jest. Mam nadzieję, że teraz to się zmieni, ale mam straszną ochotę kupić go już teraz. Ale jeszcze poczekam. Mam nadzieję, że on zagra w następnym meczu od pierwszego gwizdka i tak już zostanie, bo ten koleś ma mega potencjał. To, że nie trafia, to jest jedna rzecz, ale do sytuacji dochodzi. Niech tylko jak wykańcza, tak jak zrobił to w meczu z Newcastle, a robił to klinicznie. Raheem Sterling, raz. Co z nim nie tak? Niech wypindala do Arabii Saudyjskiej, bo on już chyba zjechał piłkarsko. Tak mówiłem, ale dwa mecze z rzędu na takiej petardzie, to jest niesamowite. Um, i, I mam nadzieję, że Sterling będzie tak grał, bo naprawdę to jest, nie, nie jest jeszcze ten Sterling w prime, tak? Ale jeżeli ten koleś będzie kontynuował tą grę, um, to pff, chłopaku, będzie z niego pożytek, bo tak powinien grać Sterling. Sterling ma objeżdżać ludzi, Sterling ma wjeżdżać w dziesięciu kolesi i po prostu przez nich przenikać. I to do tej pory w tych dwóch ostatnich meczach robi i patrzy się na to niesamowicie. Dlatego Raheem, dziękuję ci, że się ogarnąłeś, że nie jesteś tym piłkarzem, który po prostu będzie płakał, że Śmieją się ze mnie na Twitterze i tak dalej, tylko wziął się w garść, zmienił dietę i ja widziałem już w pre-seasonie, ludzie pisali, że ten Sterling to beznadziejny, ja mówię, ty, no ale gra lepiej niż grał, jest, jest jakiś potencjał. Um, i wziął się chłopak w garść i gra i powiem szczerze, że póki co Premier League nie zawodzi i ogląda to się bardzo fajnie. Dużo jest takich akcji, które na razie miałem w fantazji, miałem go w składzie. Oczywiście mój pierwszy skład, który skompletowałem, był genialny. Gdybym go zostawił na pierwszą kolejkę, to miałbym gruby start, ale nie jest źle, najbardziej tylko właśnie boli mnie ten Nunes, że, że nie poczekałem. No ale kurczę, no ten Klopp czasami nie ogarnia jego wyborów, po prostu gorzej niż z Guardiolą, gorzej niż z Guardiolą. Um, ale nie wiem, jak jest z wami i z waszymi drużynami w tym sezonie, czy zaskakują one was pozytywnie, bo ja, pomimo tego, że Chelsea e, próbuje być Manchesterem City, jeżeli chodzi o grę e, w possession, e, tylko że Manchester City potrafi to robić wyżej i lepiej, to póki co jestem zadowolony z tego, co widzę na boisku i, i fajnie to się ogląda tych młodych chłopaków i, i to gdzieś tam funkcjonuje. E, na razie tak sobie. Lepiej. Na pewno wygląda to lepiej niż w poprzednim sezonie, ale jest to dobry prognostyk na przyszłość, więc taka sytuacja. Futties naprawdę na wypasie. Na koniec, jeżeli miałbym coś powiedzieć o tych piłkarzach, których posiadam w składzie w moim um, koncie Ultimate Team dwadzieścia trzy, it's um, tak, Alowairan, wypasiona. Le- wszystkie karty mają pięć pięć, więc tak naprawdę lewa noga, prawa noga to bardziej gdzieś tam e, jest ważne przy doborze animacji. E, ale Rafael Leao jest niesamowity, jest silny, odbijają się od niego ludzie. Lothar Matthäus, genialny. Gdyby był pięć pięć, popsułby grę. Ronaldinho, musiałem się do niego przyzwyczaić. Nie myślałem, że w końcu będzie mi dane pograć Ronaldinho, ale jak już się przyzwyczaiłem, to jest naprawdę spoko, chociaż przyznam szczerze, że wolę grać Viniciusem Futties. Jakoś to jest bardziej mój styl grania, ale Dinho jest bardzo fajny. Kessie, bardzo dobry, defensywny pomocnik. W ogóle fajnie się komplementuje z na przykład Futtiesem takiego pana jak Thuram, który jest taką kartą, młody piłkarz, perspektywiczny, ale w Fifie to jest po prostu młody Vieira, bardzo taki dokoksiony koleś. Fajnie razem wyglądają, ale szczerze ma więcej fanów z Lotara, więc, um, więc to wygląda, tak, tak wygląda moja, mój środek pola. Tych dwóch piłkarzy. Ja jestem taką osobą, która preferuje dwóch piłkarzy takich troszeczkę mających lepsze staty w środku. Teoretycznie mógłbyś mieć jednego super C D M-a i kogoś takiego w miarę, ale ja lubię mieć takich praktycznie dwóch C D M-ów. Jeżeli jeden jest troszeczkę lepszy do przodu, to jest właśnie Lothar Matthäus, no to to jest fantastyczne połączenie. Capdevila, najlepszy lewy obrońca, jakiego miałem w tej grze. Mam też tego Roberto Carlosa z okładki, ale to nie jest to. Ja jednak wolę... Capdevila jest wystarczająco dobry do przodu, ale jest genialny defensywnie. Carlos jest dużo lepszy do przodu, ale defensywnie troszeczkę czasami mnie zawodzi. Ferrari, jak tak jak mówiłem, Ferrari śmiga niesamowicie, kocham tego kolesia. Araujo, genialny. Ehm, Donnarumma, Jak to bramkarz, czasami broni wszystko, a czasami leci piłka w niego i się schyla i wpuszcza ją do bramki. Czyli typowy bramkarz fifowy. Ja lubię Koundę na boku, jakoś mi on pasuje i grałem jego złotą kartą i informem. Koundé Futties jest spoko, chociaż powiem szczerze, że na przykład mam Klausa Futties i generalnie wydaje mi się, że to jest bardziej kompletny package. Ale gram Koundę tak po prostu, linki Barcelona. W sumie miałbym pełne zgranie bez tego, mógłbym zmienić tego Koundę, ale nie robię tego. Um, Na ławce mam takie karty jak Sidney Govou, karta, która była chyba najlepszą kartą, jaką trafiłem w tej grze, z jakiejś w ramach tych jakichś promocji, preorderów. To był mój właśnie ten World Cup Hero. Govou był genialny i strzelił masę bramek w moim klubie. Son jest fantastyczny. Llorente jest genialny. Bardzo dużo osób gra nim na right backu. Ja nie wiem, wolę go w środku pola, no ale to co kto tam lubi. Vinicius Junior Futties. Mamma mia. Magnificent. Um, Rodrigo, o Boże, genialny. Dwóch Brazylijczyków, jeden na lewym, drugi na prawym skrzydle, Hyperlink. Fantastyczna opcja, naprawdę. Wow, Rodrigo jest genialny. Left stick i potem dziadki z okładki, Zinedine Zidane. Bardzo fajny, to było moje FOMO w tym roku, że nie zrobiłem tego mid Zidana, który był tam do zrobienia w ramach S B C. Um, I powiem szczerze, że na tym etapie um, troszeczkę brakuje temu Zidane'owi trybu biegania, stylu biegania lengthy. Jest bardzo dobry, nie? Ma nawet spoko tą sztuczną inteligencję, wiadomo, Zidane. E, ale kurczę, jakby był lengthy, byłby lepszy, bo jest taki troszeczkę czasami, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dlatego na razie siedzi na ławce. Ginola, I love Ginola. Mało kto wie, kto to jest Ginola. Jego statystyki z Premier League nie są zachwycające, ale generalnie jest jedną z lepszych kart w FIFA, jeżeli chodzi o atak. Ja uwielbiam Ginolę um, i, i ten Futties Ginola no, po prostu jest genialny. Del Piero, jeszcze go nie przetestowałem, mam go zrobionego, ale nie testowałem. Wayne Rooney jest fantastyczny. E, nie wiem, po prostu czasami się zastanawiam, co zrobić, żeby go mieć w składzie, dlatego bardzo często teraz zmieniam skład i w którymś z tych wariantów mam też Rooneya. Rooney jest genialny. Ja bardzo dużo grałem urodzinowym Rooneyem. To był chyba mój najlepszy traf w ogóle pieniężny w tej grze, bo ja sprzedałem wtedy Rooneya za dwie bańki i potem trafiłem go znowu i nim grałem i Rooney jest genialny. No i Alonso Xabi, Alonso Xabi, Xabi Alonso jest jak najbardziej spoko, um, tylko to chyba nie jest to do końca, co ja lubię na C D M. Jak najbardziej dobry, wolę go chyba jako box to box, albo jeżeli masz właśnie dwóch defensywnych, to on jest tym drugim, troszeczkę bardziej idącym do przodu, bo ma wszystko, ma podanie, ma strzał, jest... W ogóle te karty są genialne, no bądźmy szczerzy, każda jest dobra i po prostu bardzo ciężko jest czasami wybrać tą lepszą. Dlatego ja dużo zmieniam składu teraz i, i gram sobie te trzy cztery mecze e, co drugi, co trzeci dzień i mam masę fanu. I, i można, można zrobić FIFA albo doprowadzić ją do takiego momentu, w którym daje ona masę satysfakcji, nie trzeba w ogóle nawet myśleć o paczkach w sklepie i nie powinniście tego robić nigdy. I tak naprawdę codziennie, co drugi dzień wpada ktoś, kto o, muszę go zrobić, muszę go przetestować. Robisz to, testujesz i jeżeli gameplay sprzyja, to jest fantastycznie. I taka ta sytuacja. Więc jeżeli wrócicie do FIFA, To oby najwięcej tych takich turbo Futtiesów wpadło wam do składu. Podejrzewam, że niedługo, może już następne promo to będą pewnie best of Futties i po prostu wtedy e, odpalasz grę i trafiasz byle kogo i on jest genialny, od razu wjeżdża ci do składu. I tak powinna wyglądać ta gra. Regularnie powinno się trafiać fajne karty, które odświeżają ci drużynę i dają ci satysfakcję z grania. Dlatego przestań już stać w tym pomieszczeniu dla palaczy. Nie pozwalaj tym ludziom dmuchać na siebie. Po prostu wróć do domu, siądź na balkonie i zajaraj. Będzie lepiej.
I think my high wore off. Watch all the lows creep up now.